Siema, z tej strony Żółty i wracamy z serią Top pięć, gdzie to właśnie dzisiejszym tematem będą najlepsze czołgi do zdobycia z maratonu w World of Tanks. Tak więc standardowo zapowiedzmy liczbę czterystu czterdziestu czterech lajków. Kolejny odcinek z tej serii pojawi się rzecz jasna szybciej. No i oczywiście zapraszam Was do subowania kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi wszystkimi filmami. No a teraz lecimy z filmem. Na piątym miejscu pojawił się Amerykaniec, rzecz jasna ósmego tieru, czyli Renegade. Słuchajcie, od początku, kiedy ten pojazd był dostępny w maratonie, po prostu go nie robiłem, ze względu na to, że uważałem go za słaby pojazd, ponieważ no po prostu na papierze mi on jakoś nie pasował. Niby ma on tysiąc pięćset punktów wytrzymałości, kadłub sto pięćdziesiąt dwa milimetry z przodu i siedemdziesiąt sześć od boku, gdzie wieża ma dwieście pięćdziesiąt z przodu i sto czterdzieści od boku. No tyle, że dolna płyta tego pojazdu jest przeogromna i tak samo zresztą jego cycek na wieży, który naprawdę łyka dość sporo, ale nie jest wcale tak łatwo wycelować te jego weak spoty. Jeżeli rzeczywiście zakryjemy tą dolną płytę, no to zostaje nam jedynie garnek na wieży i jeżeli odpowiednio manewrujemy wieżą, czy to lewo, prawo, czy po prostu jakoś się specyficznie ruszając, no to rzeczywiście utrudnimy przeciwnikom trafienie w ten garnek, czy chociażby nawet ukrywanie tego garnka swoją lufą. No to jednak nie zmienia faktu, że pojazd ma przeogromny garnek, więc bądź co bądź łatwo jest trafić w słaby punkt tego pojazdu na jego wieży. No ale tak jak tutaj mamy bitwę na Paryżu, gdzie idealnie po prostu gracz chowa swój garnek, no to to jest po prostu idealna pozycja dla tego pojazdu. Co do siły ognia tego pojazdu, słuchajcie, zadajemy trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń, gdzie mamy dwieście dwadzieścia sześć penetracji na zwykłych pociskach. Natomiast na goldzie, no niezbyt dużo, bo jedynie dwieście pięćdziesiąt pięć. Natomiast szybkostrzelność jest naprawdę bardzo fajna, bo mamy sześć przecinek czternaście naboi na minutę. Dodatkowo pomaga nam tutaj minus dziesięć stopni opuszczania armaty, czas celowania wynoszący dwie przecinek cztery sekundy oraz zero przecinek trzydzieści sześć rozrzut na sto metrów. Mobilność, jak właśnie na ciężara, nie ma tragedii, ponieważ zbiera się on dość fajnie, możemy jechać aż czterdzieści pięć na godzinę do przodu i siedemnaście do tyłu. Czy pojazd był wart robienia go w maratonie? No moim zdaniem tak, nawet rzeczywiście kiedy byśmy mieli go w pięćdziesięcioprocentowej obniżce, to warto byłoby go kupić, bo jest to jednak premka ósmego tieru, która naprawdę jest godna polecenia. Co prawda mamy takie czołgi jak chociażby Patriot, którego ja uważam, że naprawdę spoko pojazd, ale Renegade jest zdecydowanie lepszym czołgiem, jeżeli chodzi o czołgi z U S A.
Na czwartym miejscu mamy kamuflażowego boga, czyli S U sto trzydzieści P M. No może z tym bogiem troszeczkę przesadziłem, ale naprawdę jeżeli chodzi o tego T D K ósmego tieru, rzecz jasna, no to naprawdę daje on dużo frajdy, jeżeli tylko wykorzystamy wszystkie jego atuty, które on posiada. Zacznijmy od tego, że jego siła ognia, czyli działo, jest po prostu boskie. Naprawdę, zadajemy pięćset dwadzieścia punktów na strzał przy średniej penetracji dwieście czterdzieści trzy. Na goldzie jest to aż trzysta dwadzieścia, lecz trzeba pamiętać, że są to pociski kumulacyjne. Przeładowanie tego działa jest w okolicach trzynastu sekund, a jego opuszczanie wynosi siedem stopni, więc nawet jak na radzieckie standardy jest to naprawdę fajnie. Natomiast jego minusem na pewno jest to, że nie ma on w pełni obracanej wieży, tylko w lewo jak i w prawo może obracać tą całą obudowę o siedemdziesiąt siedem i pół stopnia. Lecz czas celowania dwa dwadzieścia jeden i rozrzut na sto metrów zero trzydzieści cztery naprawdę robi robotę w tym pojeździe. I o ile wiadomo, radzieckie standardy są takie, że raz trafimy po prostu z drugiego końca mapy w piksel czołgu, a raz nie trafimy z pięćdziesięciu metrów stojącego Mausa bokiem, ale naprawdę jeżeli chodzi o działo tego pojazdu, jest to po prostu mega. Na pewno jego minusem jest żywotność, no ale jest to T D K taki filigranowy, mamy tysiąc sto punktów H P, no i dwadzieścia milimetrów z przodu, piętnaście od boku, osiem z tyłu, no wszędzie jest papier. Jeżeli ktokolwiek nas trafi z H E K, od razu na pewno dostaniemy również uszkodzenie silnika, ponieważ jak widzicie ten pojazd ma silnik z przodu, tak więc no jest to troszeczkę słabe. Nie mówiąc już w ogóle o artylerii, bo to po prostu niszczy nam absolutnie wszystko i wszystkich załogantów w tym czołgu. Ale ten pojazd nie powstał, żeby grać na pierwszej czy drugiej linii, nim się gra z tyłu. A pomaga nam w tym na pewno jego maskowanie, które jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Jak zresztą widzicie, pojazd nie jest wysoki, nie jest on też jakoś super mega niski, ale jego maskowanie, jeżeli dodamy sobie tutaj siatkę i lornetkę, no i perki na maskowanie, oj, uwierzcie mi, że ten pojazd naprawdę zajebiście się po prostu ukrywa. W dojechaniu na miejscówkę na pewno nam również będzie pomagała mobilność, bo możemy tutaj jechać aż sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę do przodu oraz dwadzieścia do tyłu. Co prawda obrót jest dość słabawy jak na takiego T D K, bo tylko trzydzieści siedem i pół stopni na sekundę. Pojazd moim zdaniem naprawdę, jeżeli chodzi o maraton, po prostu robienie go za darmo, ze spokojem Wam mogę go polecić. No ale no, był maraton i już raczej na niego nie będzie, no chyba że W G jakimś maratonem nas zaskoczy, gdzie będziemy mogli zrobić jakikolwiek pojazd, tylko byśmy chcieli z poprzednich maratonów, ale no nie wiem, W G to W G. Ja w każdym bądź razie polecam go, nawet jeżeli będzie w sklepie premium, no bo pojazd naprawdę, jeżeli lubicie tylko ten styl gry, polecam, mega przyjemny pojazd.
Na trzecim miejscu znerfiony nasz kołowiec ósmego tieru, czyli E B R siedemdziesiąt pięć F L dziesięć. Słuchajcie, no ja mega się jarałem tym kołowcem i gdyby nie ten nerf, dałbym go na drugie miejsce, a może nawet bym pomyślał o pierwszym, ale z racji tego, że kołowce dostały niedawno nerfa i po trafieniu w pierwsze czy tam ostatnie również kółko naprawdę tracą na prędkości dość sporo, E B R osiem jest właśnie na miejscu trzecim tego zestawienia. Co nie zmienia faktu, że pojazd dalej jest grywalny i naprawdę można nim wiele bitew ugrać. Działo tego pojazdu jest naprawdę ciekawe. Mamy tutaj sto siedemdziesiąt pięć uszkodzeń na strzał, sto osiemdziesiąt penetracji na zwykłych pociskach, gdzie są to szybkie, naprawdę szybciutkie A P C R-ki. No i mamy hity jako goldy, które mają tylko dwieście dwadzieścia penetracji i trzeba tutaj zaznaczyć również obeki, które mają siedemdziesiąt pięć penetracji, więc naprawdę sporo oraz zadają dwieście sześćdziesiąt punktów uszkodzeń na strzał. Z racji tego, że jest to magazynek, no to mamy przeładowanie w okolicach dziewięć i pół sekundy, lecz czas pomiędzy wystrzałem pocisku i załadowania kolejnego to jest tylko półtorej sekundy, tak więc wow, naprawdę to jest mega szybko. Fajnym atutem jest tutaj na pewno osiem stopni opuszczania armaty, natomiast małym minusikiem jest tutaj dwanaście stopni elewacji, czyli podnoszenia działa. Czas celowania jest tutaj kosmiczny, mamy jeden przecinek dwanaście, to, to jest po prostu mega jak na kołowca, ale dobrze wiemy, jak się gra kołowcem, nim się gra agresywnie do przodu, cały czas się jedzie, więc to celowanie no musi mieć rzeczywiście dobre. Rozrzut na sto metrów zero przecinek trzydzieści pięć i to też jest naprawdę spoko. Rzeczywiście strzela ten pojazd czasami kalafiorki, no ale dobrze wiemy, jak to jest z naszym R N G w World of Tanks. Żywotność, nie oszukujmy się, nawet nie będę tutaj jej omawiał, jest to totalny papier. Czasami rzeczywiście dingnie, ale jakimś fartem. No ale dziewięćset pięćdziesiąt punktów H P jest to, jak dobrze wiemy, dość mało, no ale jest to kołowiec, tak? On tutaj nie ma mieć atutów w żywotności, tylko w mobilności i ta mobilność naprawdę no jest, jest po prostu kozacka. sześćdziesiąt na godzinę do przodu, jak i do tyłu w trybie, gdzie lepiej skręcamy, oraz osiemdziesiąt na godzinę do przodu, jak i do tyłu w trybie szybkim. Maskowanie tego pojazdu również jest bardzo fajne, lecz wykrywanie z racji tego, że jest to właśnie kołowiec, nie jest zbyt dobre, no ale tym pojazdem musimy specjalnie właśnie podjechać pod wrogów, żeby ich wyspotować. Tak się gra właśnie tym pojazdem. I dalej uważam, że ten pojazd jest godny chociażby kupienia, bo naprawdę no pomimo tego nerfa dalej naprawdę fajnie się nim gra. Na miejscu drugim pojawił się borrusaque, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, pojazd, który absolutnie większość moich znajomych hejtowała ze względu na to, że chociażby ma okropny czas celowania, rozrzut na sto metrów i tak dalej, ale w momencie, kiedy zrobiłem ten pojazd i przekonałem się, jaki, jakim on jest po prostu niszczycielem na tych ósmych tierach, powiedziałem, że wow, jest to jedna z lepszych maszynek, jaka w ogóle kiedykolwiek była w maratonie. Zacznijmy od jego armaty. Mamy aż trzysta sześćdziesiąt punktów na strzał, a średnia penetracja, no nie jest to zbyt dużo, bo tylko sto dziewięćdziesiąt na podstawowych A P C R-kach, lecz na goldzie dwieście czterdzieści, gdzie są to również A P C R-ki, to jest już fajnie jak na ósme czy dziewiąte tiery.
No ale jest to, jak dobrze wiemy, magazynek dwupestkowy, który łącznie zadaje aż siedemset dwadzieścia punktów obrażeń średnio. No a czas pomiędzy wystrzeleniem pocisku i załadowaniem kolejnego trwa tylko dwie sekundy, tak więc w ciągu dwóch sekund mamy praktycznie siedemset dwadzieścia damage'a zapewnione, jeżeli oczywiście trafimy i przebimy wroga. Minusem małym tego pojazdu może być sześć stopni opuszczania armaty, jednak troszeczkę to boli. No ale chyba największą bolączką tego pojazdu jest czas celowania wynoszący ponad trzy sekundy. Zresztą rozrzut na sto metrów zero przecinek cztery tutaj nie pomaga, ale ten pojazd jest takim troszeczkę czołgiem właśnie na drugą linię, gdzieś idealnie wyskoczyć, żeby objechać jakiś czołg i trafić go za te siedemset dwadzieścia punktów średnio H P i po prostu sobie uciec. A na pewno w ucieczce nam tutaj pomoże jego mobilność, ponieważ możemy jechać maksymalnie aż sześćdziesiąt dwa na godzinę do przodu oraz dwadzieścia trzy do tyłu. Prędkość obrotu, no jest to jego troszeczkę minusik, jeżeli chodzi o takiego rzeczywiście meda, bo tylko czterdzieści dwa i pół stopnia, co nie zmienia faktu, że nie ma tragedii jakiejś mega super dużej, ale mogło być rzeczywiście lepiej. Pamiętajmy, że jest to właśnie medium tank, a nie light tank, więc miejmy to właśnie na uwadze. Żywotności nie ma co w ogóle omawiać, tak samo zresztą było na poprzednim miejscu. Dodam tylko, że ma on tysiąc dwieście pięćdziesiąt punktów H P, więc troszeczkę mniej aniżeli norma wśród czołgów średnich. Maskowanie tego pojazdu jest bardzo fajne. Jak na meda naprawdę daje radę. Rzeczywiście jest to pojazd niziutki, więc maskowanie jest fajne. Ale na pewno można powiedzieć, że bardzo fajnym featurem w tym pojeździe jest zasięg widzenia wynoszący podstawowo trzysta dziewięćdziesiąt metrów. Tak więc możemy robić za spotera, za snajpera trochę średnio bym powiedział, aczkolwiek da się. No i za takiego meda, gdzie trzeba wyjechać odpowiednio, żeby zadać te dwie pychy i sobie uciec. Pojazd fajny, polecam rzeczywiście, jeżeli tylko będzie w sklepie premium i lubicie taki inny styl gry, aniżeli wszystkie tak naprawdę czołgi w tej grze, no to polecam, bo jest to czołg wyjątkowy. No ale chyba każdy absolutnie się spodziewał tego, że Progetto czterdzieści sześć, czyli Włoch ósmego tieru rzecz jasna, będzie tutaj na pierwszym miejscu. Był to, pamiętam, jeden z pierwszych takich wielkich maratonów, gdzie właśnie Progetto był główną nagrodą. Ale dlaczego tak wielu graczy lubi ten czołg i dlaczego tak wielkie wymagania są na chociażby trzy moe na tym pojeździe? Otóż jest kilka powodów. Na pewno jego działo. Słuchajcie, dwieście czterdzieści uszkodzeń na strzał oraz dwieście dwanaście średniej penetracji na P P kach i dwieście pięćdziesiąt dziewięć na A P C R-kach. Może nie robi to zbyt wielkiego wrażenia, ale jeżeli połączymy to z jego specyficznym magazynkiem włoskim, to robi to mega robotę. Tak więc mamy tutaj specjalne doładowanie pocisku co każdy strzał i każdy wie, jak już to działa, więc nie będę tego omawiać, ale Dobrze wiemy, jaką to robi mega robotę na ósmych tierach. A przypominam, że jest to ósemka i nierzadko może nas wylosować na niższe tiery pokroju szóstek czy siódemek, gdzie robimy już po prostu totalny rozpiździej z wrogów. No a dodatkowo mamy tutaj dziewięć stopni opuszczania armaty, co jest mega bardzo dobrym wynikiem, dwa zero jeden czas celowania, rozrzut na sto metrów zero trzydzieści dwa. Wow, naprawdę działo tego pojazdu jest przemega dobre. Ale to nie koniec atutów Progetto. Mamy tutaj wytrzymałość na poziomie tysiąc czterysta punktów H P, więc naprawdę dużo, jeżeli chodzi o medium tanka. Pancerz kadłuba sześćdziesiąt milimetrów z przodu, który zazwyczaj nie odbija, lecz wieża, która posiada osiemdziesiąt milimetrów z przodu, no też za dużo nie odbija, ale jeżeli ktoś trafi w jarzmo, no albo pod jakimś chorym kątem nas spróbuje trafić z A P C R-ków chociażby na przykład, to nierzadko może się zdziwić, że rzeczywiście ten pojazd dingnie. Ale to nie koniec, ponieważ pojazd ma naprawdę znakomitą mobilność. Mamy tutaj aż pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę do przodu i dwadzieścia do tyłu, czterdzieści osiem stopni na sekundę obrót, tak więc wow, naprawdę wow. I chociażby ktoś powie, że ch-, może maskowanie ma słabe ten pojazd i rzeczywiście nie należy ono do tak dobrych jak chociażby czołg z drugiego miejsca, ale dalej to jest medium tank, którym da się rzeczywiście coś czasami postać z tyłu, pokampić, przykampić, fioletowy kolorek wbić. Tak więc naprawdę ten pojazd, jedyny minus jaki posiada, to chyba brak pancerza takiego prawdziwego. No ale jest to medium tank, którym nie gra się na pancerz, więc kto by tutaj oczekiwał czegoś takiego jak posiadanie pancerza. Ludzie, no mamy nawet trzysta dziewięćdziesiąt metrów zasięgu widzenia, a wy dalej, co niektórzy marudzicie na to, że zabrali mu możliwość zamontowania dosyłacza, a co najlepsze, ten dosyłacz jest tak jakby dalej w tym czołgu, tylko po prostu dali mu buffa do przeładowania, więc macie tak naprawdę darmowy slot w tym pojeździe. Progetto jest, dalej będzie moim zdaniem metą, jeżeli chodzi o czołgi premium ósmego tieru i jeżeli nie zrobiliście go sobie w maratonie, to polecam Wam mega kupić, jak tylko będzie dostępny, no i jeżeli oczywiście lubicie ten styl gry. Tak więc cóż, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Przypominam, że za czterysta czterdzieści cztery lajki kolejny odcinek z serii Top pięć pojawi się rzecz jasna szybciej. Zachęcam jeszcze raz do subskrypcji kanału i do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!